Cześć wszystkim, witajcie ponownie na naszym kanale, gdzie łączymy poważne tematy z odrobiną humoru, by nawet najtrudniejsze zagadnienia stały się bardziej przystępne. Dzisiaj mam dla Was wiadomość, która może odmienić życie wielu z Was, a szczególnie naszych drogich emerytów. Sejm rozważa bowiem wprowadzenie dodatkowej podwyżki emerytur już w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Wyobraźcie sobie to uczucie jak otwarcie paczki z niespodzianką, kiedy myślisz, że już nic cię nie zaskoczy, a tu nagle okazuje się, że los przygotował dla ciebie coś ekstra. Wiem, wiem, tematy związane z emeryturami i polityką mogą wydawać się skomplikowane i pełne formalizmów, ale obiecuję, że dzisiejsza opowieść będzie zarówno zabawna, jak i pouczająca. Przygotujcie sobie ulubioną herbatę lub kawę, usiądźcie wygodnie i pozwólcie, że opowiem wam historię, która może wywołać uśmiech na waszych twarzach, a jednocześnie skłonić do refleksji nad tym, jak ważne są zmiany wpływające na nasze codzienne życie. Wyobraźcie sobie, że siedzicie w swoim ulubionym fotelu, otuleni ciepłym kocem, wspominając dawne, ciężkie lata pracy, kiedy każda złotówka była wywalczona z trudem. Nagle, zupełnie niespodziewanie, w telewizji lub radiu pojawia się informacja: dodatkowa podwyżka emerytur w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. To uczucie przypomina odkrycie zapomnianego w kieszeni portfela banknotu, który przyprawia o dreszcze radości. Jednak zanim zaczniecie marzyć o wszystkich tych drobnych przyjemnościach, które dzięki temu mogłyby stać się waszą codziennością, warto przyjrzeć się tej sprawie z nieco innej perspektywy. Bo choć tematy ekonomiczne bywają skomplikowane, w tej historii kryje się coś więcej niż tylko suche liczby i przepisy. Chodzi o uznanie dla lat ciężkiej pracy, o nadzieję, że nawet po tylu latach wysiłku, nasze doświadczenie i mądrość zostaną docenione. Pewnie wielu z was już pamięta czasy, gdy informacje o takich decyzjach rozchodziły się powoli, z ust do ust, a każdy dodatkowy grosz wydawał się być luksusem. Teraz jednak, w dobie szybkich wiadomości, nawet najbardziej skomplikowane zmiany trafiają do naszych domów niemal natychmiast. Może to brzmieć jak scenariusz rodem z filmu Sala pełna parlamentarzystów, którzy prowadzą burzliwe debaty, gdzie każdy komentarz jest jak cios w decydującym meczu, a nagłe przerwy na dowcipy przypominają przerywniki w najlepszych komediowych programach. Wyobraźcie sobie tę scenę: grupa doświadczonych polityków, którzy zamiast standardowych, suchych wypowiedzi, czasem rzucają nieoczekiwanymi żartami, rozładowując napięcie w sali. W takich momentach trudno nie uśmiechnąć się na myśl, że nawet w najpoważniejszych debatach można znaleźć odrobinę lekkości. Dla wielu z nas dodatkowa podwyżka emerytur to nie tylko kwestia finansowa, ale przede wszystkim symboliczne podziękowanie za lata poświęconej pracy. Przez całe życie ciężko pracowaliśmy, wychowywaliśmy dzieci, budowaliśmy swoje domy i tworzyliśmy społeczność, która wspierała nas w trudnych chwilach. Każda złotówka, która mogłaby wpłynąć na konto emeryta, to dowód na to, że ktoś w końcu powiedział: doceniamy to, co zrobiłeś.
I choć dla niektórych może to brzmieć jak zwykły dodatek do budżetu, dla wielu to szansa na realizację marzeń, może w końcu uda się wybrać na długo odkładane wakacje, zainwestować w nowy sprzęt, czy po prostu cieszyć się codziennymi przyjemnościami bez zbędnych trosk o bilans konta. Oczywiście, jak to bywa w polityce, nie brakuje sceptyków, którzy przypominają, że obietnice mogą okazać się równie ulotne, jak bańka mydlana unosząca się w powietrzu. Pojawią się głosy, że to kolejny element politycznego spektaklu, w którym wszyscy tańczą, a prawdziwe zmiany pozostają tylko na papierze. Ale czy warto rezygnować z nadziei, zanim przekonamy się, że wszystko to ma realne podstawy? Historia uczy nas, że zmiany, nawet te zapowiedziane z nieco przesadnym entuzjazmem, czasem przynoszą niespodziewanie pozytywne rezultaty. Każdy mały krok w kierunku poprawy sytuacji może otworzyć drzwi do większych przemian, a wspólny wysiłek wielu ludzi, zarówno decydentów, jak i nas samych, potrafi zdziałać cuda. Wyobraźcie sobie, że każdy z nas, niezależnie od wieku, staje się częścią tej wielkiej podróży, której celem jest stworzenie społeczeństwa, w którym każdy czuje się bezpiecznie i doceniony. Dla wielu dodatkowa podwyżka emerytur może być impulsem do nowych działań, motywacją do czerpania radości z życia i dowodem na to, że nawet po latach ciężkiej pracy można liczyć na niespodziewany prezent. Może to być właśnie moment, w którym każdy zwykły dzień nabierze nowego, lepszego znaczenia, dzień, w którym zamiast martwić się o każdy grosz, zaczniemy planować małe przyjemności, o których kiedyś mogliśmy tylko marzyć. To trochę jak przestawienie ulubionej piosenki na nowy, bardziej optymistyczny rytm, nagle wszystko staje się bardziej kolorowe i pełne nadziei. Nie sposób nie wspomnieć o kulisach tej całej politycznej machiny. Wyobraźcie sobie ogromną salę posiedzeń Sejmu, w której parlamentarzyści, niczym aktorzy na scenie, odgrywają swoje role. Każda debata, każdy argument to element większej układanki, której celem jest dobro wspólne. Czasem przypomina to bardziej widowisko teatralne niż zwykłą dyskusję z dramatycznymi zwrotami akcji, momentami pełnymi napięcia, ale i chwilami, kiedy nagle ktoś rzuci suchar, rozładowując atmosferę. Takie sceny pokazują, że polityka to nie tylko zimne liczby i suche ustalenia, ale przede wszystkim ludzie z ich emocjami, doświadczeniami i poczuciem humoru, które potrafi rozjaśnić nawet najciemniejsze chwile. Pamiętam, jak niedawno rozmawiałem z kilkoma starszymi osobami o ich planach i marzeniach na przyszłość. Opowiadali, jak ważne są dla nich małe radości dnia codziennego, spokojny spacer po parku, spotkanie z przyjaciółmi, chwila relaksu przy ulubionej książce. Dla wielu z nich dodatkowa podwyżka emerytur to nie tylko dodatek do budżetu, ale realna szansa na lepszą jakość życia, na możliwość spełnienia drobnych marzeń, które przez lata były odkładane na później. Wyobraźcie sobie, że dzięki tym dodatkowym środkom ktoś w końcu zdecyduje się na kurs tańca, o którym marzył przez całe życie, albo na wyjazd do miejsca, które zawsze było w jego sercu. Każdy taki gest to nie tylko poprawa sytuacji materialnej, ale przede wszystkim uznanie dla lat ciężkiej pracy i poświęcenia.
Oczywiście, nie wszyscy są tak optymistyczni. Krytycy często podnoszą głos, przypominając o poprzednich obietnicach, które ostatecznie nie spełniły oczekiwań. Mogą mówić, że to wszystko jest tylko politycznym teatrem, a dodatkowe pieniądze szybko znikną, jak śnieg na wiosnę. Jednak warto pamiętać, że każda zmiana wymaga czasu, a każdy krok naprzód, nawet jeśli początkowo wydaje się niewielki, może z czasem przerodzić się w coś znacznie większego. To właśnie w takich momentach ważny jest zdrowy sceptycyzm, który jednocześnie nie pozwala nam zapomnieć o nadziei i o tym, że wspólne działania mogą naprawdę przynieść pozytywne rezultaty. Każdy komentarz, każda dyskusja i każdy głos oddany w obronie swoich praw to część większego mechanizmu, który w końcu może doprowadzić do przełomowych zmian. Pomyślcie o tym jak o długiej, ekscytującej podróży, podczas której każdy z nas ma okazję wziąć udział. Dla jednych ta podróż zaczyna się w momencie rozpoczęcia kariery zawodowej, dla innych od chwili przejścia na zasłużoną emeryturę. Niezależnie od etapu życia, w którym się znajdujemy, wszyscy zasługujemy na to, by czuć się bezpiecznie i docenieni. Dodatkowa podwyżka emerytur to nie tylko kwestia finansowa, to wyraz szacunku dla lat, które spędziliśmy na budowaniu lepszej przyszłości dla siebie i swoich bliskich. To mały gest, który może uczynić naszą codzienność bardziej kolorową, tak jak dodatek ulubionego przyprawy, który sprawia, że każde danie smakuje wyjątkowo. Nie da się ukryć, że w świecie polityki nie brakuje momentów rodem z najlepszych komedii. Wyobraźcie sobie, że podczas jednej z debat nagle ktoś zaskakuje wszystkich nie tylko poważnym argumentem, ale i dobrze wylanymi żartami, które sprawiają, że nawet najgroźniejsze twarze zaczynają się uśmiechać. To właśnie te momenty przypominają nam, że za każdą decyzją kryje się grupa ludzi, którzy potrafią odnaleźć w sobie odrobinę luzu, nawet gdy stawka jest bardzo wysoka. Każdy taki incydent, choćby najmniejszy, uświadamia, że polityka, mimo swoich formalizmów, to przede wszystkim ludzkie historie i emocje, które potrafią nas zjednoczyć w najtrudniejszych chwilach. Pewnie niejednokrotnie zastanawialiście się, jak to wszystko wpływa na wasze codzienne życie. Może to być kwestia, która wydaje się odległa i abstrakcyjna, ale prawda jest taka, że każda decyzja dotycząca budżetu państwa ma wpływ na to, jak wyglądają nasze dni. Dla wielu dodatkowa podwyżka emerytur to szansa na spokojniejsze jutro, na możliwość spełnienia tych małych marzeń, które dotąd zdawały się być poza zasięgiem. Wyobraźcie sobie, że zamiast codziennego stresu związanego z bilansowaniem wydatków, możecie po prostu cieszyć się życiem, wiedząc, że finanse nie są już takim ciężarem. Każdy dodatkowy grosz to więcej możliwości, to szansa na drobne przyjemności, które sprawiają, że życie nabiera pełniejszego smaku. Nie sposób nie uśmiechnąć się, wspominając czasy, gdy informacje o zmianach w systemie emerytalnym docierały do nas przez tradycyjne media, gazety, radio czy telewizję. Dziś, dzięki technologii, każde nowe doniesienie trafia do naszych urządzeń niemal natychmiast, a my mamy możliwość komentowania i dzielenia się swoimi opiniami na bieżąco.
To trochę jak nowoczesna wersja spotkań przy stoliku w kawiarni, gdzie każdy ma prawo do swojego zdania, a każda wymiana myśli może stać się iskrą, która zapali ogień pozytywnych zmian. Nasze komentarze, nasze głosy i nasze opinie mają ogromne znaczenie, to one kształtują przyszłość, a każda rozmowa, nawet ta najdrobniejsza, może przyczynić się do stworzenia lepszego systemu, który w końcu odpowiada na potrzeby zwykłych ludzi. Czasem zastanawiam się, jakby to było, gdybyśmy wszyscy potrafili podejść do życia z taką samą energią i optymizmem, jak kiedyś w młodości. Może właśnie dodatkowa podwyżka emerytur będzie impulsem, który przypomni nam, że nigdy nie jest za późno na nowe wyzwania i spełnianie marzeń. Może dzięki tej zmianie wielu z Was zdecyduje się na kurs tańca, podróż, którą odkładało się na później, albo na realizację innych planów, które zawsze były tylko marzeniem. Każdy dzień niesie ze sobą szansę na to, by zacząć coś nowego, by otworzyć się na niespodziewane możliwości i by cieszyć się życiem bez zbędnych trosk. Bo przecież życie to nie tylko walka o przetrwanie, ale przede wszystkim możliwość czerpania radości z małych, codziennych chwil. Z humorem wspominam też te wszystkie momenty, kiedy to podczas debaty parlamentarnej dochodziło do nieoczekiwanych sytuacji, nagłe przerwy, zabawne komentarze czy drobne potknięcia, które wywoływały salwy śmiechu. To właśnie te chwile pokazują, że nawet w obliczu najpoważniejszych decyzji warto zachować dystans i uśmiech. Bo śmiech potrafi rozładować napięcie, a uśmiech na twarzy sprawia, że nawet najtrudniejszy dzień staje się odrobinę lżejszy. Każdy dowcip, nawet ten przypadkowy, przypomina nam, że życie, mimo wszystkich wyzwań, potrafi zaskoczyć pozytywnie i że nawet najcięższe tematy mogą stać się źródłem radości i inspiracji. Podsumowując, choć dzisiejszy temat wydaje się być pełen powagi i skomplikowanych rozważań na temat budżetu oraz mechanizmów politycznych, to nie zapominajmy, że za każdą decyzją stoją prawdziwi ludzie z ich marzeniami, pasjami i niekiedy nieodpartym poczuciem humoru. Każda dodatkowa złotówka, która może trafić na konto emeryta, to nie tylko liczba w arkuszu kalkulacyjnym, ale przede wszystkim symbol uznania dla lat poświęconej pracy. To dowód na to, że społeczeństwo, mimo swoich problemów i trudności, nie zapomina o ludziach, którzy przez całe życie dali z siebie wszystko. I choć nie zawsze możemy przewidzieć, jak potoczą się dalsze losy tych reform, warto pamiętać, że każdy głos, każda rozmowa i każdy komentarz mają znaczenie. To właśnie dzięki wspólnemu wysiłkowi możemy budować przyszłość, w której każdy z nas czuje się ważny i doceniony. Mam nadzieję, że ten długi, pełen refleksji i humoru monolog dał wam do myślenia oraz wywołał uśmiech na waszych twarzach. Życie jest pełne niespodzianek, czasem te niespodzianki są miłe, a czasem trzeba się z nich po prostu pośmiać i iść dalej. Dodatkowa podwyżka emerytur w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, o której mówimy, to temat, który mimo całej swojej złożoności niesie w sobie ogromny optymizm.
To optymizm, który mówi nam, że lepsze dni są tuż za rogiem, że nasza praca nie została zapomniana, a każda decyzja, nawet ta najmniejsza, ma znaczenie. Choć jeszcze nie znamy wszystkich szczegółów i ostatecznych rozwiązań, warto śledzić rozwój wydarzeń i czerpać nadzieję z tego, że przyszłość może być naprawdę lepsza. Pomyślcie o tym, jak bardzo zmienił się świat na przestrzeni lat. Jeszcze niedawno informacje o ważnych reformach docierały do nas przez tradycyjne media, a dziś, w dobie smartfonów i internetu, mamy możliwość błyskawicznego komentowania i dzielenia się swoimi opiniami. Każda nowa wiadomość, każdy komentarz, każda dyskusja to wszystko tworzy ogromną mozaikę, która kształtuje nasze społeczeństwo. Dzięki temu, że jesteśmy teraz bardziej zjednoczeni, możemy razem wywierać realny wpływ na przyszłość naszego kraju. Każda rozmowa przy kawie, każdy komentarz pod filmem, każda opinia wyrażona w sieci, to wszystko ma znaczenie i może przyczynić się do tego, że system będzie bardziej odpowiadał na potrzeby zwykłych ludzi. Zastanawiam się czasem, co by było, gdybyśmy wszyscy potrafili podejść do życia z taką samą energią i optymizmem, jak kiedyś w młodości. Może właśnie ta planowana podwyżka emerytur będzie impulsem, który przypomni nam, że nigdy nie jest za późno na nowe wyzwania i spełnianie marzeń. Może dzięki temu wielu z Was zdecyduje się na drobne zmiany, kurs językowy, nowe hobby, wyjazd, na który zawsze brakowało odwagi. Każdy dzień niesie ze sobą szansę na to, by zacząć coś nowego, by otworzyć się na niespodziewane możliwości i by cieszyć się życiem bez zbędnych trosk. W końcu życie to nie tylko walka o przetrwanie, ale przede wszystkim możliwość czerpania radości z małych, codziennych chwil, które czynią nas szczęśliwymi. Nie sposób nie wspomnieć o tych momentach, gdy na salach parlamentu dochodziło do nieoczekiwanych incydentów, a politycy, zamiast tylko debatować, potrafili rozładować atmosferę dobrze wylanym żartem. Te chwile, choć wydają się błahe, przypominają nam, że nawet w najbardziej poważnych sytuacjach warto zachować dystans i zdrowy rozsądek.